Witajcie, mam dla Was dwie paczki dzisiaj. Jedną dużą z Monecerusa, tak, pierwszy raz na tym zamawiam. A drugą od Gabrieli Wąckiewicz. Nie wiem, może najpierw otworzymy tą małą. W niej mam akcesoria ręcznie robione. Dobra. Pozwólcie, że ja sobie sama utnę. Dobrze. Już Wam powiem, co tutaj jest. Tutaj jest ogłowie. Strasznie malutkie, wam powiem. Dalej mamy ten. Ach. Kurczę. Uuu, czapraczek i chyba halterek, ale nie jestem pewna. Zobaczymy. To jest gratis, tego nie zamawiałam. Super. Dalej mamy... Tutaj mamy kantarek oraz derkę. To jest derka największa. I to już chyba wszystko, tak? Okej. To czekajcie, ja sobie tylko wyciągnę. Okej, słuchajcie, ja już wyciągnęłam. Tak to wygląda. Powiem, że ja nie za bardzo umiem to tak się tym posługiwać, więc zaczekajcie chwilkę, znajdę jakiegoś kucyka. Załóżmy, że na serduszko to założymy. Czekajcie. Szczerze mówiąc, to nie umiem tego założyć, ale boję się, że ja to zerwę, więc może na jeszcze mniejszego kucyka. Dobra, słuchajcie, założyłam. Powiem wam, że na niego to jest coś za duże, ale dajmy już sobie spokój. Więc tak. Jest strasznie delikatny, wam powiem. Teraz kantarek. Nie wiem, czemu on tutaj nie ma tylko paska do dopięcia. Zobaczmy. Okej. Mam tutaj ogłowie. Tak, widzę. Powiem ci, że wypróbuję je później, bo teraz tak jedną ręką to trudno. I teraz derkę. No, derkę to chyba sobie poradzę. No. Powiem wam, że ta derka jest bardzo fajnie zrobiona, dobrze wykonana. Taka trochę świąteczna. Ale też ją później wypróbuję, bo słuchajcie, tutaj jest strasznie dużo zapięć i tak dalej.
I teraz to. Zobaczymy, co to jest. Wow, to jest kantar! Wow, ale ładny. Nie no, serio, ty to super robisz. I jejku, jaki cudowny czaprak. Ale on jest milutki, powiem wam, że wow. Nie to, tylko to. Nie no, wow. Na konia idealny, taki sztywny. Jego to chyba dam radę przymierzyć. Załóżmy tej klaczy. Wow, ale to super wygląda. Wow. Nie no. <laughs> Super. Słuchajcie, za to zapłaciłam 19 zł razem z przesyłką. I mamy tutaj list. Nie wiem, czy go mogę przeczytać, ale zobaczę. Wydaje mi się, że mogę go przeczytać. Dobrze. Hejka. Dziękuję za zamówienie. Mam nadzieję, że się spodobają wszystkie akcesoria. Paczka powinna zawierać niebieską derkę dla konia, czarny skórzany kantar dla konia, ogłowie dla kuca plus gratisy. To wszystko tutaj mamy i jestem zadowolona, powiem Ci szczerze. Teraz zabierzmy się za paczkę z Monecerusa. Tutaj mamy dwa konie, kucyka i niespodziankę dla Was. Już ostatnia sztuka. Ok, słuchajcie, tak wygląda teraz paczka. Jeszcze sobie tutaj poprzecinam i Wam pokażę dopiero będę wyciągać z tej folii, więc zaczekajcie chwilkę na mnie. Okej, wyciągnięte. Już możecie zauważyć, że to koń z firmy Kolekta. Może najpierw zacznijmy od tego mniejszego konia. Osobiście wolę. I nim jest taki uroczy kucyk. Powiem wam, nie wydaje mi się on gumowy, co jest wielkim plusem. Mam jednego konia z firmy Mojo, co wygrałam w konkursie od pani Ewy. Wow! Jejku, jaki on słodki! Ach, on nie jest w ogóle taki gumowy jak tamten koń. I cieszę się, chociaż tamten koń tak samo mi się podoba. Nie umiałabym zdecydować, który bardziej, bo lubię wszystkie moje konie w kolekcji. Ach, i powiem Wam, że ten kucyk jest naprawdę słodki.
Jest super. Będzie się u mnie nazywać Malaga. A teraz ten drugi koń. Ach, czekajcie, bo tutaj mamy taśma tam była. To już ostatnia sztuka. Nie wiem, co powiedzieć. Bo... A! Nie mogę go wyjąć. Halo. Chodź tutaj. No. Hej. Coś ci tam utknął? Czy co? Ach. Ach. Ach, czekajcie chwilkę. Okej, mam go. No ten łeb mu utknął, ewidentnie. Okej. Okej. Dobra. Dzięki, że tutaj już było otwarcie, bo inaczej bym tego nie wyjęła. <laughs> Ja tego nie zrobiłam. I powiem wam, że jest to klacz achałtekińska z kolekty. Nie znam jeszcze jej imienia. Możecie pisać propozycje w komentarzach. I jest to bardzo ładna klacz. Bardzo mi się podoba, jest wysoka i ładna. Nie, metkę zdejmę od razu, bo jakoś tak wolę, żeby modele przez dłuższy czas nie miały metek. Ale to w ogóle jest moim zdaniem bez sensu. Powiem wam, że to jest rok 2014. Jest bardzo ładna. I nie wiem, który koń mi się lepiej podobał, ale chyba ten większy. Choć ten kucyk też jest słodki. Może do niego będzie to pasowało. Zobaczmy. Nie wierzę, na niego leży jak ulał. Jakby to było dla niego stworzone, no. Wow. Jest super. Jeszcze czapraczek. Zamówiłam sobie derkę, raczej siodło, ale jednak dostałam derkę, ponieważ dziewczyna nie umiała zrobić, ale nie obwiniam, nie obwiniam, bo derka mi się strasznie podoba.
No, powiem, że jest na nią idealna. A ten kantarek jest taki trochę dziwny, tylko jakbym go ubrać? Czekajcie chwilkę. Ja wam powiem, że ja to ubrałam temu konikowi, jej akurat. I popatrzcie, wystarczy mu to nałożyć na pyszczek. I taki mamy dodatkowy sznurek, żeby prowadzić konia. Czyli tak. I to moim zdaniem jest taki halterek, bo nie ma on sznureczka do przypięcia. I ciekawe, czy na nią wejdzie. Już zobaczymy. Nie, na nią nie wejdzie, ale może na jakiś inny model? Jestem pewna, że pasuje on na Perłę, ponieważ bardzo dobrze w nim wygląda. I tak. Okej, to zdejmę. Powiem wam, że jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. I tak, może jeszcze zapnę tą derkę. Czekajcie. Nie chcę nic mówić, ale nie umiem tego zapiąć, bo to wypada. Więc nie wiem, jeśli to oglądasz, to możesz dać instrukcję, jak się to po prostu zapina. No ale okej. Tutaj pod brzuchem jej zapięłam, ale to tak niezbyt wygląda fajnie, gdy to jest podpięte. No i tak. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie koniecznie subika. I do zobaczenia.